Nazywam się Marcin Młynarczyk. Tym razem postanowiłem dowiedzieć się, co można wiosną znaleźć w lesie. Tyki, łopaty, a może badylarza. Dlaczego nie można upolować każdego jelenia? I czy dziczyzna nadaje się na grilla? To wszystko w kolejnym odcinku Myśliwca z P L.
Jeleń europejski ze względu na piękną i harmonijną sylwetkę nazywany jest również jeleniem szlachetnym. Na przestrzeni wieków był i nadal jest natchnieniem wielu artystów. Motywy łowieckie upodobał sobie między innymi jeden z rodu Kossaków, Jerzy Kossak. W obrazie pod tytułem Święty Hubert jeleń jest boskim wysłannikiem, nawołującym późniejszego świętego do poskromienia łowieckiej pasji. Kolejny obraz tego autora, bieg myśliwych z psami za jeleniem, ukazuje niepraktykowaną już dzisiaj konną pogoń za jeleniem. Jeleń europejski żyje w stadach zwanych chmarami. Na czele chmary samic i młodych osobników lub chmary godowej z bykiem stadnym zawsze podąża najbardziej doświadczona łania, zwana licówką, która dba o bezpieczeństwo pozostałych członków stada. Wiosną i latem jelenie byki jak co roku budują nowe poroże. Jego powierzchnia pokryta jest skórą z krótkim, miękkim włosiem, którą nazywa się scypułem. W scypule przebiegają naczynia krwionośne dostarczające budulec rosnącemu porożu. Jego wzrost kończy się w lipcu i sierpniu przed rykowiskiem. Wówczas poroże kostnieje i staje się orężem samca gotowym do walki z rywalami o samicę.
O, tam wyszła łania. Prawdopodobnie odbiła się od chmary, bo w najbliższym czasie będzie wydawała potomstwo.
Co ciekawego można zaobserwować o tej porze roku u jelenia?
Wiosna to w ogóle najciekawszy okres w roku. U jelenia przychodzą na świat młode, zwane cielakami. Byki natomiast, które co roku zrzucają swoje poroża, przystępują do budowania nowego, które obrasta scypułem, który później musi wytrzeć, żeby okazać, pokazać, jakim on jest pięknym bykiem.
Jeleń jest jednym z najpiękniejszych zwierząt, jakie widziałem. I nie potrafię sobie wyobrazić, że łatwo jest myśliwemu strzelić do jelenia.
Polowanie to nie tylko strzelanie. Polowanie to głównie tropienie, podchodzenie, obserwacja, a przede wszystkim selekcja. Wybieramy sztuki najsłabsze, herlawe, które w przyszłości nie nadają się do hodowli. Strzelanie to jest konieczność, a nie przyjemność.
Selekcja zwierzyny polega między innymi na usuwaniu ze stada osobników najsłabszych, nie rokujących nadziei na właściwy rozwój w przyszłości. Myśliwy, realizując zasady selekcji, ma zadanie ponadto regulować strukturę płci i wieku w populacji. U jeleni w tym samym wieku samiec słabszy ma mniejsze lub zdeformowane poroże. Takie jelenie nie powinny uczestniczyć w rozrodzie, a zadaniem myśliwego jest usunąć je z populacji. Samiec jelenia na głowie nosi poroże zwane przez myśliwych wieńcem, które złożone jest z dwóch tyk, prawej i lewej. Prawidłowo rozwinięty wieniec ma w miarę symetryczne tyki o licznych odnogach. Tyki zakończone są tak zwanymi koronami. Poroże słabszego osobnika w tym samym wieku będzie miało mniej odnóg, a tyki najczęściej nie będą miały wykształconych koron, które są charakterystyczne dla jelenia europejskiego. Co roku w marcu i kwietniu samce jelenia, tak zwane byki, zrzucają swoje poroże i budują nowe. Jeleń, który właśnie zrzucił poroże, nazywany jest gomułą. Zrzucone przez jelenia tyki to tak zwane zrzuty, które uważni spacerowicze mogą znaleźć w leśnych zakamarkach. Przedstawiona kolekcja zrzutów pokazuje, jak z upływem czasu zmienia się budowane przez jelenia poroże. Wraz z wiekiem poroże staje się coraz większe. U najmłodszych byków waży około jednego kilograma. Zbudowane jest z krótkich tyk bez odnóg. U najstarszych byków może przekroczyć nawet dziesięć kilogramów, a tyki są długie z licznymi odnogami. Wielkość poroża świadczy o sile byka i jego potencjalnej dominacji w czasie rykowiska, czyli okresu godowego jeleni.
Dla mnie wszystkie wyglądają tak samo. Jak tu rozpoznać, którego można strzelać?
Nie każdy myśliwy może polować na jelenie byki. Musi odbyć specjalistyczny kurs selekcjonerski i zdać egzamin. Po zakończonym sezonie łowieckim wszyscy myśliwi, którzy upolowali jelenie byki, muszą przedstawić ich poroża do oceny specjalnie powołanej komisji. Aby stwierdzić, czy myśliwy nie popełnił błędu, komisja musi określić wiek osobnika, formę i masę poroża. Wiek oceniany jest po stanie zużycia zębów żuchwy. Poroże zostaje zważone, a jego forma wyrażona liczbą odnóg opisywana jest w specjalnym arkuszu. Prawidłowość odstrzału jest określona w punktach. Odstrzał prawidłowy to punkt zielony. Odstrzał nieprawidłowy to punkt czerwony. Dwa punkty czerwone oznaczają odstrzał dokonany z rażącym naruszeniem zasad selekcji i za taki odstrzał myśliwemu grożą konsekwencje, na przykład dwuletni zakaz polowania na jelenie byki, a nawet obowiązek stawienia się przed sądem łowieckim.
Praca Komisji Oceny Prawidłowości Odstrzału często jest połączona z wystawami i pokazami łowieckimi. Takim przykładem na Warmii i Mazurach jest coroczna wystawa trofeów łowieckich w Nadleśnictwie Jedwabno. Organizują ją wspólnie myśliwi i leśnicy. Można tu również posłuchać muzyki myśliwskiej i obejrzeć pokazy sokolnictwa. Takie wystawy coraz częściej odwiedzają ludzie niezwiązani z łowiectwem. Wiosna to idealny czas na kucharzenie pod gołym niebem. U niejednego myśliwego gości na grillu dziczyzna. Trzeba pamiętać, że przed upieczeniem mięso powinno przez kilka dni poleżeć w marynacie. Marynata to tajemnica każdego myśliwego. Kolega Dariusz Cichy z Koła Łowieckiego Odyniec w Mrągowie zdradzi nam jej skład. Szczegóły na stronie w w w kropka myśliwiec kropka p l. Podstawą tej marynaty jest sos sojowy oraz przyprawy, sok z cytryny i oliwa.
Ostatnio miałem okazję spróbować wyśmienitego gulaszu z dzika i prawdę powiedziawszy, nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję karkówki.
Dzisiaj karkówki z dzika się nie doczekasz. Dzisiaj zaserwuję Ci polędwicę grillowaną z jelenia.
Jeleń z grilla brzmi trochę dziwnie. Prawdę powiedziawszy, spodziewałem się dzika, bo jakoś tak po mojemu dzik to taka dzika wieprzowina. A jelenia raczej wołowiną bym nie nazwał, nawet wiedząc o tym, że samiec jelenia to byk.
Mięso z jelenia jest bardziej wykwintnym mięsem niż wołowina. Spróbuj, a przekonasz się.
Świetne. Ale myślałem, że będzie twardsze.
Spowodowała to marynata, w której mięso przebywało przez kilka dni i dlatego jest takie soczyste i smaczne. Nic innego nie będziesz chciał teraz jeść, tylko jelenia z grilla.
Skończymy przynajmniej to, co jest na talerzu. A potem zrobimy dokładkę.
Czy polowanie na jelenie jest w ogóle konieczne? Spacerując po lesie coraz częściej spotykamy ogrodzone uprawy młodych drzew. Po co leśnicy to robią? Jeszcze sto pięćdziesiąt lat temu na Warmii i Mazurach żyło zaledwie dwieście jeleni, dokładnie w lasach w okolicach Ostródy. Dzięki staraniom myśliwych i leśników dzisiaj szacuje się ich liczebność na ponad siedemnaście tysięcy i nie powinno być ich więcej, ponieważ żeru w lesie jest ograniczona ilość. Ulubionym pokarmem tych zwierząt są pędy młodych drzew i dlatego leśnicy zmuszeni są stosować różne metody ochrony lasu, w tym grodzenia. Jeżeli w obwodzie łowieckim mamy na przykład sto jeleni, w tym pięćdziesiąt samic, czyli łań, to stado zwiększy się w nadchodzącym roku o około dwudziestu pięciu młodych, czyli cieląt. To znaczy, że w tym sezonie bez szkody dla populacji należy zredukować jej wielkość o dwadzieścia pięć jeleni, w tym osiem byków proporcjonalnie w różnym wieku, dwanaście łań i pięć cieląt. To autentyczne zdjęcia z akcji uwalniania jelenia byka z pułapki zastawionej przez kłusownika. Gruba stalowa linka o długości kilku metrów, rozciągnięta między drzewami, zacisnęła się na głowie i porożu jelenia. Żeby ją rozplątać, myśliwi z pomocą weterynarza uśpili zwierzę i dopiero wówczas byli w stanie rozplątać mocno zaciśnięty wnyk. Ten byk ma prawidłowe poroże i jego śmierć byłaby dużą stratą dla miejscowej populacji.
W następnym odcinku między innymi ciekawostka. Jakie zwierzę szczeka w lesie? I nie jest to pies. Do zobaczenia.